Czego uczysz się najszybciej albo czego nauka przychodziła ci najłatwiej w życiu?
Polskiego.
Naprawdę?
Nie.
Ale czytałaś książki czy oszukiwałaś?
Nie, ja nie jestem z Polski.
No ale to uczysz się polskiego, mówisz po polsku, już rozumiesz wszystko, Emilka, nie ściemniaj. A skąd jesteś?
Z Austrii.
Naprawdę? I mówisz tak po polsku?
Tak.
Biologii chyba.
Naprawdę?
No.
I tam pani pytała, jak skrzyżujesz muchę z tam...
Tak, oczywiście, to ja od razu wiedziałam po prostu co z czym krzyżować i od razu wiedziałam, co z tego wychodzi, naprawdę.
Ja pierdzielę, zazdroszczę. Czego uczyłaś się najszybciej? Czego nauka przyszła ci najłatwiej w życiu?
Śpiewu.
Naprawdę?
Serio.
A umiesz śpiewać?
No.
A weź zaśpiewaj coś mi.
Nie.
Czego w tej chwili najbardziej potrzebujesz, Janku?
Najbardziej potrzebuję pieniędzy chyba.
Pieniędzy.
Snu, jedzenia, odpoczynku.
Kawy.
Kanapki.
Wolnego czasu i wakacji, wyjazdu gdzieś, podróży.
Teraz potrzebuję pieniędzy i sławy.
W tej chwili akurat?
W tej chwili to potrzebuję... Tak, w tej chwili. A co?
Nie no nic. Zastanawiałem się, ja potrzebuję tylko pieniędzy, więc w sumie luz. Załatwię ci tę sławę przez telewizję, nie mam problemu. Który dzień tygodnia jest najpiękniejszy i dlaczego on?
Myślę, że albo piątek wieczorem, albo sobota.
Jeden dzień się zdecydować?
Piątek.
Dlaczego?
Zdecydowanie piątek.
Bo już wtedy wszyscy są po pracy, po całym tygodniu, już wszystko schodzi, potem jest wolne.
Bo weekendu początek, wiadomo.
Ludzie najczęściej pytają cię o...
Mnie pytają najczęściej o wzrost, bo mam no ponad 2 metry.
I to jest taka, żeby zagaić, o siemano, ale jesteś wysoki, ile masz wzrostu?
Po prostu pierwsze osoby, które poznają mnie, pytają się, ło, ile ty masz wzrostu?
Jezu. I męczy cię już trochę to?
Męczy.
Dlaczego jestem taka wysoka?
Naprawdę? I co im odpowiadasz wtedy?
Że nie lubię tego pytania.
<laughs> Dobra, i serio. Seba, czego najbardziej teraz potrzebujesz?
Wsparcia.
Materialnego czy duchowego?
W miłości.
Chciałem ci je dać, ale powiem ci, tak trochę może nie tym razem. Co najszybciej się kończy?
Miłość.
Ten jaki optymista się znalazł. Ble. Czego nauka przychodziła ci w życiu najłatwiej?
Matematyki.
Naprawdę?
Naprawdę.
Ale uczyłeś się, czy już rozumiałeś, nigdy nie musiałeś się uczyć?
Mama mi trochę pomagała się uczyć, ale tak bardzo kumałem.
Zazdroszczę, ja tak nie miałem.
Jeżdżenia samochodem.
Naprawdę?
Naprawdę.
Strasznie zazdroszczę. Ja długo się uczyłem w ogóle.
Gry na gitarze.
Naprawdę?
Naprawdę.
Chciałbym tak, nic nie umiem.
Mówienia.
Naprawdę? Byłaś pierwszą, która jeszcze nie chodziła, już gadała?
Tak.
I wszyscy później całe życie, o Blanka, bo ty tak od razu mówiłaś.
Chyba tak.
Okej, ale fajne jest mówienie, no ale lubisz dużo gadać, czy nie?
Tak, wolę rozmawiać niż siedzieć w ciszy.
Ja też tak mam. To przerażające. A jesteś taką gadułą, że czasami jak coś opowiadasz, to się kapuje, że oni w ogóle nie mówią, tylko ty mówisz sama, czy tylko ja tak mam?
Czasami się zdarza.
Uff, dobrze, bo się bałem, że jestem sam.
Tak.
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 Okej. Jak się witają twoim zdaniem Eskimosi?
Eskimosi? Pewnie robią tak noski, noski.
Ludzie najczęściej pytają cię o...
Pytają mnie najczęściej, czemu robię takie wspaniałe make-upy, a ja mówię, nie wiem, taki się urodziłem.
Zajebiście, skromność to podstawa, bardzo mi się podoba. Najczęściej ludzie pytają cię o...
Kasę?
A masz kasę czy nie masz?
Mam.
To dobrze, bo ja nie mam. Rano, popołudnie czy wieczór? Ewa, która pora jest najlepsza dla ciebie do życia?
Wieczór.
Naprawdę?
No.
Jak masz się uczyć, to uczysz się do nocy, a nie rano?
Nie uczę się.
Szczerze mówiąc wieczór, bo rano to nawet nie wstaję, wstaję w południe.
Czyli przesuwasz sobie rano na południe, uczciwie omijasz po rano.
Tak, taka jest prawda właśnie.
To w takim razie okej, umówmy się. Wstajesz w południe, to co jesz na śniadanie, które nie może być śniadaniem, bo jest po południu?
Jem obiad, który mi zostawiła mama, no bo sam nie umiem wygotować sobie, no to...
Czyli wstajesz na gotowy obiad.
Tak, a co?
Mogłem nim być, naprawdę. Rano, popołudnie czy wieczór, która pora jest najlepsza dla ciebie?
Wieczór.
W jakich godzinach najbardziej? Tak, żebym miał wyznaczyć dwie takie najbardziej prężne, działające mózgownice wtedy.
21:37 i 23:05.
Co się najszybciej kończy?
Weekend.
No to prawda. Chociaż hajs się chyba szybciej kończy.
Ojeju, wypłata.
Wiadomo.
Pieniądze.
Pieniądze.
Pieniądze, o.
Nie no, pieniądze jest sztampa. Co się najszybciej kończy? Poza pieniędzmi.
Najszybciej się skończyła moja praca w H&M, bo mnie zwolnili. Powiedzieli pa, a ja aha, ok.
Po ilu cię zwolnili z tej pracy?
Po miesiącu.
Nie wiem, nie znają się widocznie. Jakie znasz najmądrzejsze, najtrudniejsze, najwspanialsze słowo? Takie, że jak powiesz, to wszyscy wiedzą, że masz profesurę z hipersternologii.
Komparatystyka.
<laughs> Co to jest?
Kierunek moich studiów.
Naprawdę studiujesz komparatystykę?
Kończyłam, no.
I co to były za studia?
Że porównujesz literaturę z innymi dziedzinami sztuki.
Naprawdę? I co, na przykład krzyżujesz książkę z obrazem?
Tak.
Nie mogę Naprawdę nie mogę spotykać mądrych ludzi, to mnie dobija później.
Konkwistadorzy.
Jezus Maria. Dobry jest, podoba mi się.
Takie bardziej jakby skomplikowane to kojarzy mi się Sir Jayawardenepura Kotte.
Co to jest?
Stolica Sri Lanki.
Matko jedyna, uch. Jakie znasz najtrudniejsze i najdziwniejsze słowo?
Konstantynopolitańczyka wianeczka.
Skubany, zna to, zapamięta. Podejrzewam, że kobiety na to lecą.
Poprawiam polonistki, jak mówią w każdym bądź razie.
A, bo to jest rusycyzm, mówi się w każdym razie. Brawo Adaś, kurna, ale po jaki mądry człowiek.
Bardzo lubię degrengolada.
Degrengolada jest super. Ale nie robisz się głoda na czekoladę od degrengolady? Bo ja tak mam, że słowo...
Kojarzy?
Tak.
Nie.
Prestidigitator może.
Ja też prestidigitację znam, kurna, z Jankiem nas coś łączy. Mamo, mam nadzieję, że to jednak nie listonosz.
Jakie znasz najmodniejsze, najtrudniejsze słowo, najbardziej skomplikowane, takie, że jak chcesz zaimponować wśród pianistów, to je używasz, takie super trudne, mądre.
To jest albowiem, tak mówił Jezus chyba.
Tak, mówił, faktycznie. Znaczy nie wiem, tak napisali, że mówił, więc nie wiadomo. I co, i tam ładujesz, mówisz, kurwa, znowu się wyjebałem, albowiem.
Albowiem bolało.
Jaka jest najnudniejsza praca na świecie?
Najnudniejsza? To jakaś za biurkiem na pewno.
Kliku, kliku.
Tak, nie dla mnie.
Dla mnie też nie.
Wydaje mi się, że kontroler jakości. Akurat tam pracowałem i tam mi się wydawała najnudniejsza.
Za biurkiem.
No, też prawda.
Jakąś taką siedzącą w komputerze cały czas.
Bank.
O, właśnie tak.
No, też tak. Ostatnio byłem w banku, wyobraź sobie, i facet siedział koło mnie, wszyscy go widzieli i on cały czas musiał robić coś, no bo wszyscy widzieli go, ej, wyobraź sobie, że 8 godzin, nie no w ogóle masakra w ogóle na koniec.
Ja właśnie rozdaję ulotki, więc...
Naprawdę mierzysz się w kategorii najnudniejszej?
7 godzin muszę stać i rozdawać. Nie, nie źle, lecz czasami trochę się dłuży, zależy od dnia.
Ty, ale z rozdawaniem ulotek jest chyba tak, że dziewczynom jest opór łatwiej, przyznaj się.
Nie wiem, nigdy nie rozdawałam jako facet.
Do końca roku musisz jeszcze...
No, do końca roku jeszcze muszę skoczyć na bungee.
Pojechać na wakacje.
Pojedziesz?
Tak.
Dokąd?
No może z przyjaciółką.
Pojechać gdzieś jeszcze w Polskę.
Pojechać na Śląsk.
Pojedziesz?
Za 2 tygodnie.
Uwaga, drodzy Ślązacy, przyjmijcie sobie i tak jak Ślązacy umieją to robić, byleby stamtąd zdrowy wrócił. Do końca roku musisz jeszcze...
Muszę mieć 2000 follow.
Znaleźć dziewczynę.
To patrz, maszyna ruszyła od kiedy jesteś w telewizji, Michał! Do końca roku musisz jeszcze...
Znaleźć sobie jakąś pracę.
Zarobić dużo pieniędzy, no.
Zaliczyć matmę, potem jeszcze trochę wolnego i potem studia, studia, studia i tak zleci do Sylwestra.
Pobawić się z psem.
Pobaw się z psem do końca roku, tobie nie podpowiadaj. Ty nie możesz mówić, ty w Wigilię, to jest mikrofon, Tobiaszku, wiesz, zostań sobie.